Aby przekonwertować płytę Audio C D do formatu M P trzy za pomocą programu Audiograbber, po zainstalowaniu uruchom program. Po uruchomieniu programu włóż płytę Audio C D do napędu. Zostanie ona automatycznie wczytana do programu. Teraz przejdź do menu Settings. W polu Directory to store files in wybierz lokalizację, do której mają zostać zapisane pliki M P trzy. Jeżeli w ścieżce lokalizacji podasz folder, który nie istnieje, program zapyta się, czy go utworzyć. Kliknij przycisk OK. Teraz ponownie kliknij OK. W następnej kolejności przejdź do menu M P trzy. W kolejnym oknie wybierz opcję Direct Rip and Encode to M P trzy File oraz kliknij przycisk OK. W pustych polach w górnej części głównego okna programu możesz wpisać nazwę artysty, albumu, rok bądź gatunek muzyki. Kiedy wszystko już ustawisz, kliknij przycisk Grab. Teraz rozpocznie się proces konwertowania płyty Audio C D do formatu M P trzy. Po zakończeniu procesu przekonwertowane pliki M P trzy znajdują się w lokalizacji, którą wcześniej ustaliłeś.